Andrzej Henryk Mielczarek z cyklu 7 rozmów niekontrolowanych. Awaria komórki. Moja smycz się zepsuła. Dobrze jej i mnie. Bez tego telefonu też świat jest piękny. Ma swoje uroki, brzydotę. Ważne, że oddycham ciszą niedzielnego poranka. Zżera mnie choroba troski, ale się nie daje za darmo. Zaraz wiersz nowy napiszę, a może obraz na płótnie. 20 grudnia 2020 roku. Rozmowy niekontrolowane. Już tylko chwila starego roku, jaki był i niech taki zostanie w niepamięci. Wkrótce nowe karty ukażą się na jutrach. Czy będą bogate w szczęścia chwile, radość i beztroskę, też się okaże niebawem. 31 grudnia 2020 roku. W akrylu. Kilka plam barwnych na płótnie. Noworoczny bohomas powstaje. Marzy mi się natura, dźwięczna i radosna, trochę przeplatana wcześniejszymi zdarzeniami. Jeszcze nie skończyłem przekazu. Czekam na weny, poryw. Finał będzie niespodziewany, może trochę nudny. 3 stycznia 2021 roku. Niepoprawny jestem. Cóż mi przyniesie nowy roku? Radości krzynę, nadziei odrobinę, chwile pamiętne. Bądź chociaż lekki jak wiatr, piękny jak wiersze, które może napiszę. Niech Twoje krajobrazy będą wielobarwne, owocne w zdarzenia, ciepłe i mądre, dając mi siłę chorobom, wytrwałość i nieugiętość. 1 stycznia 2021 roku.
Wizerunki. Zwierciadło prawdę ci powie, ale lepiej nie spoglądaj w nie. Zobaczysz swój bagaż trosk minionych lat na twarzy, pochylony grzbiet. Młodości już nie dostrzeżesz, ujrzysz tylko, co będziesz chciał dojrzeć, lecz zerkniesz tylko w twój strach i rozpacz minionego czasu figle. 6 listopada 2020 roku. Śnieżyca. W białym puchu się zanurzam. Sypie zawieruchą, śnieżnym całunem otacza nasz brudny świat. Idę śmiało chodnikiem, ślady moich stóp znaczą szlak wędrówki. Płatki krążą w przestrzeni jak zapomniane wiersze. Na gałęziach otulone mrozem gwiazdki swą ciszą rysują krajobraz stycznia, tego dzisiejszego dnia, co jeszcze się nie skończył. 14 stycznia 2021 roku. I ostatni wiersz z siódemki. Pandemia wrzeszczy. Toksyczna rzeczywistość mnie otacza. W krajobrazach i telewizorze zamaskowane twarze snują się po widowni jak trwoga pokoleń grana w spektaklu bez puenty. Na tramwajowych przystankach manekiny nie mają litości. Obojętność warczy złością na peronach. Rydwany przetaczają się milcząco z trzaskiem kół, wrzeszcząc anonimowo. Zjawy przemijają jak duchy po widowni. Mikroby czają się po kątach, czują się bezkarnie. Tylko oczy patrzą na siebie drwiąco spod powiek, szukając aprobaty fobii, a może zrozumienia. Rzecznicy rządzących wciąż łżą i lżą innych, zwykłych zjadaczy bzdur. 17 stycznia 2021 roku. Andrzej Henryk Mielczarek, Wrocław.